Siemanko, z tej strony Afgan, witam was w kolejnym materiale na kanale Fabryka Kluczy kropka p l, oczywiście w kolejnym odcinku z Don't Starve i jest to drugi odcinek drugiego sezonu. Czyli standardowo znowu mam kryzys, trochę tam fajnych informacji mi podrzuciliście w komentarzach, więc zastosuję się do tego dzisiaj, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No oczywiście standardowo muszę gdzieś znaleźć dzisiaj jedzenie, bo ta moja miła postać, która jest przed nami, zaraz kopnie w kalendarz albo coś tu innego ciekawego yy, zrobi. Jeżeli słyszycie jakieś dziwne dźwięki w tle, to sorry, ale u mnie coś tutaj znowu sąsiad kombinuje, tudzież nie wiem, czy u mnie w domu coś przypadkiem śmiesznego się nie dzieje, także sorki za te dźwięki, ale ja dzisiaj nie jestem w stanie ich uspokoić. No cóż, mam nadzieję, że nie będzie to jakoś tam w miarę przeszkadzało w tym materiale. No czekam, aż nastanie dzień, bo akurat to jest jedna z tych fuch, które tutaj się dość często odbęb-, odbębnia. Trzeba czekać, non stop trzeba czekać. Drewna mam sporo z tego co widzę, patyków, trawy też mam. Gdzie ja mam w ogóle pułapki na te szczury biegające? Tutaj. Przejdziemy się do tych szczur, szczurów dzisiaj. Jeszcze tutaj jest taki kawałek terenu, który chyba warto obczaić. Może coś tam ciekawego znajdę, jeżeli chodzi o jedzenie. No i przy okazji zobaczymy, czy te szczury tam się w te pułapki łapią. Zaraz mi zgaśnie. Albo mi nie zgaśnie. Uwaga. No, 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 co pierwsze? No, ha, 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 ha. Dobra, lecimy. Yy, wszystko, co się tylko da, zbieram. To już trochę sobie... Powiem tak wam, że ja sobie trochę pogrywałem w Don't Starve tak między właśnie tymi odcinkami. Na innych save'ach. No i tam mniej więcej sobie już obczaiłem, co i jak trzeba sobie uzbierać. Po co mi te patyki? Już mam ich sporo. O, są jagody, są jagody, są jagody. Mam wianuszek. Yy, dzięki za to, że daliście mi znać, o co chodzi ze śpiworem, że ten śpiwór nie tylko... O, patrzcie. No i tutaj mam fajny bajer. Tu mam patyki. Coś tu się po-, popsuło się coś, ale mam tutaj jakieś... Eh, grabki mam nawet. Dobra, no to mam fajnie miło, tylko mogę chyba zasadzić nawet te nasiona, które tutaj mam. Problem jest z tym, że nie mam niestety jeszcze tych cholernych, y, bawołów, czy jak to tam jest, i brakuje mi po prostu nawozu. No wiem, że to się nazywa po prostu kupa, ale ja wolę, żeby to było nawóz. <laughs> Bo tak jakoś przyjemniej może tak. Okej, lecimy, czekajcie, zaraz zobaczę, co ja tutaj mam w ogóle tak na tym swoim składzie. Nic ciekawego, jakby nie patrzeć. Mam łopatę, mogę coś wykopać. To jest łopata, ja myślałem, że to są grabki. Ty, ty chyba mi obrazek oszukał. Aż sobie zobaczę na nagraniu, no jestem w stanie sobie dać rękę uciąć, że ja chyba znalazłem grabki.
No dobra, niech będzie, że to jest łopata, nie będę się kłócił. Okej, tutaj jest jeszcze kawałek terenu, miałem wracać się, ale jeszcze zobaczę tutaj, bo może coś z żarciem być. E, też obczaiłem, że niestety ja mam zazwyczaj kryzys z jedzeniem, to już wiecie dość, dość dobrze. To obczaj, to niestety jak ostatni debil wziąłem sobie postać, która po prostu potrzebuje dużo jedzenia, żeby funkcjonowała normalnie. No po prostu strzeli sobie, o, już, już, już mu się coś stało. Jakieś dziwne rzeczy mu się dzieją. Koleś potra po prostu musi non-stop jeść, to jest masakra. Co jest z tymi kwiatkami? Zjedz te kwiatki, człowieku, niepotrzebne mi to jest, tylko miejsce mi zajmuje. Ciągle zbieram te kwiatki. Co ja jestem, jakaś wróżka czy co? Okej, idziemy w dół. Idziemy w dół po trawie. No, ja mam niestety, jak to się mówi, w tym momencie sezonowy katar. Znowu mnie coś dopadło. Nie mam zielonego pojęcia co. Jest ciepło za oknem, a ja mam katar. No po prostu rewelka. No ale mam nadzieję, że w trakcie tego materiału nie będzie jakoś strasznie tego słychać i da, dacie radę jakoś to wszystko wytrzymać. Marchewek jest dość sporo. Tego tałatajstwa w postaci królików zaraz tam będziemy ich łapać. Zbuduję tych w ogóle pułapek o wiele, wiele więcej i je porozstawiam. Zawsze coś tam się w te pułapki znajdzie. Tych królików trzeba znaleźć dość sporo. Trzeba zbudować lodówkę, żeby to wszystko gdzieś chować. Problem jest też taki, takiego rodzaju, że to jedzenie się psuje, więc za bardzo składować ich jego nie wolno. No dobra, no zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Mam nadzieję, że więcej niż dwadzieścia jeden dni uda mi się przeżyć. Wiem, że na słonia trzeba zapolować, wiem, jak zrobić sobie czapaje z królików na zimę. Także jest, jest git, jak to się mówi, i miejmy nadzieję, że więcej niż te dwadzieścia jeden dni ostatnie przeżyję w tym sezonie. Zostaw mi to drzewo. Okej, czekajcie, sprawdzę w ogóle na mapce, gdzie ja jestem, gdzie ja w ogóle się udałem. Jest ta mała wredna menda w postaci... O, królik. Siema, królik. Ja ci cię ubiję, ty mała wredna... Małe wredne futrzaste zwierzątko. No dobra, tu jest dużo flintu, ale może ja go sobie wezmę jednak tak na, na wszelki wypadek. Jakby mi zabrakło kiedyś. Czwarty dzień, zaraz znowu słońce zajdzie. No bar- bardzo szybko te dni, te dni tutaj w Don't Starve znikają i to mnie powoli zaczyna denerwować. Bo jakbym, jakby nie patrzeć, wolałbym, żeby to trochę... Jeszcze ta mała wredna menda, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj! Ach. Zero szacunku dla takich zwierząt. Zero, po prostu zero.
Dobra, mam siedem jagód, jedenaście marchewek. Fakt faktem, że te marchewki nie są dość mocno sycące i ja za bardzo się nie cieszę na, na możliwość ich zbierania. Ale no cóż, zawsze to jest jakieś jedzenie, zawsze coś tam, jakieś punkty dodaje i trzeba niestety w czasach kryzysu, bo oczywiście zawsze mamy kryzys, trzeba by się ogarnąć. Dobra, no, zostawię sobie ten teren, przejdę sobie ścieżką w kierunku króli. O, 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 o. Siemka. Ale chyba śpi. Jest, siemka Chester, chodź Chester, idziemy. Dobra, mam Chestera i jestem już w tym momencie dość mocno zadowolony. Fakt faktem, że u Chestera jedzenia nie będę trzymał, ale jakieś inne takie dziwne przedmioty typu łopata sobie tam zaraz wepchnę. No ale najpierw idziemy zobaczyć, co z tymi pułapkami, czy one w ogóle się sprawdzają. Trochę te, tego, tej drogi do przejścia mam, więc pewnie będę musiał go ją przejść. Wiem, że gadam głupoty, ale ostatnio najadłem się jakiś, jakichś magnezów i gadam głupoty przez ostatni okres. Nie mam pojęcia dlaczego. Yy, dobra, kwiatki, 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 w którą stronę? Do góry? A nie, to jest jedna i ta sama droga. Ciekawe, czy zdążę prze, przed nocą. Ciekawe, czy Chester w ogóle za, za mną nadąża. Słyszę, słyszę tą małą, wredną mędę w postaci indyka. Zakładam też, że tego indyka da się udusić. I kiedyś to na pewno zrobię. Macie to jak w banku, bo to jest jedna z tych postaci, którą się od razu chce zabić na dzień dobry w grze. Więc y, uduszę ją. Uduszę tego indyka kiedyś, ale kiedy to jeszcze nie wiem. Dobra, gdzieś tu na dole są te moje pułapki. O, cześć Chester. No, właśnie. Super. Nie mam miejsca na królisia. Co tu wywalić? Co tu wywalić? Co tu wywalić? Na razie łopaty wywalimy. Szybko, bo zaraz zrobi się noc. Jeszcze jedna pułapka, jeszcze jedna pułapka. Jest jakiś królik. Tylko też nie mam. Aj, noc, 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 noc. Rozpalaj to, człowieku. No. Dobra, zjemy królika. W ogóle nie jadłem jeszcze królika. W przypadku tej postaci zobaczymy, jak tu działa królik. Tak średnio działa królik. No dobra, no to tą noc wykorzystamy na zrobienie, zrobię, wykorzystam na zrobienie sobie porządku w tym całym moim burdelu.
Czyli ekwipunku, żeby to wszystko miało jakieś ręce i nogi, bo tak wiecie, no nie powiem, że ja się tutaj nie ogarniam, a lubię, jak wszystko jest w miarę sensownie poukładane. Żryj to mała wredna mendo, ty to normalnie jesz jak na potęgę po prostu. Tak, kłody tutaj. Zrobimy tak. Yy, wszystkie przedmioty, które służą do jakichś dziwnych rzeczy, wrzucimy tutaj. Yy, tutaj będą yy, różne przedmioty użytku. Tu gdzieś jedzenie wpierdzielimy w środek. Yy, patyki, no to tutaj koło patyków w zasadzie by się przydały. To zamienimy i to zamienimy. Nie wiem po co, ale wygląda ładnie. Yy, to postawimy tu, to jest tak i w zasadzie teraz jest wszystko ładnie. Jeszcze udusimy tego królika. Dziękuję. Postawimy tutaj pułapkę. Ok. I tu do jedzenia damy to wszystko. Ok. Mam szesnaście marchewek, jedno, jedno, jedno nasiono i jeden kawałek królika. I tam wbitą łopatę. <laughs> Więc no nie wygląda to zbyt ciekawie i różowo. Tu jest jedna nora, zaraz zobaczymy, ile to jest. Druga nora, trzecia nora, czwarta, piąta, szósta. Dobra, zrobimy parę tych pułapek dodatkowych. Pułapek, co jak w ogóle szukam pułapki. Czyli jednak ten wasz patent sprawdza się w stu procentach. Jeszcze raz wielkie dzięki za te wszystkie wasze podpowiedzi. Oczywiście liczę na więcej, żeby nie było. Czekam, żebyś, czekam <laughs> aż w końcu ktoś mi powie, jak to przejść. Nie no, akurat tego się nie da, bo to trzeba myśleć samemu, chociaż myślenie w moim przypadku nie jest zbyt dobrą stroną. W każdym bądź razie miejmy nadzieję, że uda mi się coś ciekawego wymyśleć. Zauważyłem, że bardzo dużo razy używam słówko w każdym bądź razie. Nie wiem, czy ja strasznie się do tego jakoś przyczepiłem. No dobra, cztery, tu ile mam? cztery i tam trzy, siedem pułapek. Czyli jest w miarę okej. siedem królików dziennie. Nie jest to jakaś wielka liczba, ale miejmy nadzieję, że jeszcze z czasem tam uda mi się trochę tego pozbierać. Dobra, zbiorę, o, widzicie, o, na dzień dobry już królik się złapał. Chodź ty, chodź, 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 chodź. Udusimy cię, chłopie. Bo co mi tam? Jeden, to jednak ten patent z królikami tutaj jak najbardziej zadziałał. Dzięki wielkie jeszcze raz. Zbieramy trawę, tutaj jest oczywiście kolejny królik, będzie trzeba tu od czasu do czasu przychodzić. Zobaczę w ogóle, co tu się dzieje w tym kierunku. Zakładam, że mniej więcej za jakieś parę dni zaczną mnie to jakieś stwory nawiedzać, bo tak zazwyczaj w tym Don't Starve jest. Problem mam jeszcze jeden, jeden, gdyż jeszcze nie znalazłem tego całego cmentarzyska. Na tym cmentarzysku znajduje się przecież złoto, które potrzebne jest mi do wytworzenia różnych ciekawych przedmiotów. Tudzież może jakiś kamień znajdę, no ale zobaczymy jeszcze, jak to wszystko pójdzie, jak to Jak ten teren ogólnie jest ogarnięty. Yy, bo tak jak wam powiedziałem, ja sobie jeszcze tam pogrywam w Don't Starve na boku. I jakby nie patrzeć, to na boku wychodzi mi trochę lepiej. Tam mam wygenerowany poziom, który jest dość bardzo miły i przyjemny dla mnie osobiście, bo jest tych... Yy, jakoś tak to zamienimy. Jest tych jedzenia i tego wszystkiego naprawdę sporo i... Jak on mi się będzie tak przewracał co pięć sekund, to ja po prostu tutaj zwariuję. I będziecie musieli niestety... O jest, no właśnie, a propos cmentarzystka. Miałem łopatę, mogłem sobie tu trochę pokopać, z tym, że mógłbym wykopać ducha, a to by nie było zbyt miłe. Dla mnie osobiście. No dobra, idziemy tutaj gdzieś jakoś w kierunku tego cmentarza, jeszcze trochę tego złota. O, jest właśnie. Trochę mnie <laughs> dziwi fakt, że twórcy pomyśleli, że złoto można by było znaleźć właśnie na cmentarzysku. Nie wiem, ja jeszcze nigdy nie szukałem na cmentarzu złota. Może wy kiedyś próbowaliście, ale dla mnie jest to osobiście trochę dziwne zjawisko. No ale okej. Skoro takie są zasady w Don't Starve, to trzeba się do tego jakoś przyzwyczaić. Kamienia jest tu dość sporo, drewna z tego co widzę też jeszcze trochę mam. Zbiorę tego kamienia, bo ten kamień się na coś może przydać. Prędzej czy później będę musiał sobie zbudować jakieś tam porządniejsze obozowisko. Nie wiem, czy właśnie obozowisko nie zbuduję sobie koło tych farm, bo byłoby to dość dobrym posunięciem, z tym, że te farmy znajdują się strasznie daleko od y, sawanny, na której mam króliki i trzeba by tam biegać non stop. No nie wiem, jeszcze pomyślę z tym całym moim obozowiskiem. Patyków trochę tego wszystkiego trzeba nazbierać. Patyk, patyk jeszcze jeden i będę miał maksymalną ilość. Zbieramy wszystko teraz. Chester mnie tutaj gania. Chester, nie wiem, czy ja ci zaraz tych kamieni tutaj nie wrzucę do tego twojego worka. Chodź tutaj. Chodź tu, Chester. Łap. Idziesz, Chester? Chodź, Chester. Chester, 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 Chester. No dobra, kawałki, kawałków złota mam już dość sporo. Ale kamieni nie mam. Znaczy mam kamienie, ale u Chestera, więc zbieramy na razie wszystko, co tutaj się wala. Wszystko, co mogłoby mi się przydać do jakiegokolwiek skonstruowania czegokolwiek. No i zaraz lecimy coś zbudować. Na przykład Science Machine. A Science Machine mi się na pewno przyda, bo będę musiał sobie wykopać, tak jak mi któryś z was napisał w komentarzu, żeby fajnie, żeby sobie przynieść, żeby przynieść sobie patyki i jagody do właśnie swojej siedziby. Dlatego tam sobie to wszystko przekopię. No i problem jest jeszcze jeden, no potrzebuję tego nawozu, no bez nawozu ani rusz. Miejmy nadzieję, że tu gdzieś niedaleko znajduje się trochę większa sawanna, gdzie będę mógł znaleźć to wszystko. No teraz na razie się rozpadało, możemy zaśpiewać ciągle pada i tak dalej, i tak dalej.
Mam nadzieję, że piorun mi w łeb nie walnie. No ale jak walnie, no to cóż, stratny nie będę. <laughs> Zaczniemy kolejny sezon. No dobra, no coś tutaj ciekawego będzie jeszcze, czy nie? Bo tak obejdę sobie może cały ten archipelag, czy co to jest w ogóle, jakiś półwysep. Z tego co widzę, to jest taki kawałek terenu, gdzie on się zaraz tu skończy. Zobaczymy jeszcze, co jest po drugiej stronie. Science Machine, gdzie to wszystko wybudować? Tu jest dużo królików, tu jest taka miejscówka. Tu są farmy. Teore- wow, teoretycznie farmy mogę sobie zbudować. Tylko czy jest sens tego marnowania tego wszystkiego, skoro w zasadzie jakby nie patrzeć, mam to już wybudowane? No nie wiem. Chester daje radę, nadąża za mną i to dość, dość porządnie. Jak wcześniej został z tyłu, tak teraz tutaj w podskokach, w trimiga, jakby nie patrzeć, dziura czasoprzestrzenna, która przenosi do jakichś innych terenów. Nie będę tam na razie wchodził, tutaj mam dość sporo do przeszukiwania. Tam jakąś dziurę. O, jest jakiś kawałek trawy. W ogóle ja się chyba przedostałem na jakąś inną część wyspy i chcę zobaczyć, co się dzieje w tą stronę. Sejwuje mi się, to niezbyt ciekawe. No dobra, no to ten, ta część terenu wygląda mniej więcej tak. Ach, ta eksploracja w Don't Starve jest czasami nużąca. Problem w tym, że... że nie mam zbyt dużo jedzenia, bo mam w zasadzie dwa króliki i trochę tych marchewek. A te marchewki na tego gościa tak średnio działają. No ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Zaraz, zaraz tutaj trzeba będzie dziś rozpalić ognisko, bo już piąty dzień powoli mija i nastanie noc. Noc nie jest zbyt miła dla mnie osobiście, ale... Dobra, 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 dobra. Rozpalaj to. Chester, chodź tutaj. Co za wredna menda tam została, no. Dobra, trzeba to teraz wszystko spalić. Wiem, że to brzmi trochę dziwnie, no ale trzeba to wszystko spalić. No nic, zjemy te marchewki. Z marchewek da się chyba jakąś kanapkę wykręcić. Trzeba będzie nad tym patentem pomyśleć w następnym materiale. No ale muszę się jeszcze Science Machine dorobić i jakiegoś takiego mini obozu. szesnaście marchewek. No i żryj. Nie wiem, te marchewki jednak dają radę. Mogą ratować życie. No to czekamy. Zaraz będzie dzień szósty.
No i mamy dzień szósty. Trochę się oddaliłem od mikrofonu, trzeba było się w końcu jakoś przeciągnąć, bo siedzenie nad komputerem w tym, w takiej pozycji jak ja teraz w tym momencie siedzę, nie jest zbyt wygodną. Dobra, jeszcze tutaj mam taki kwadrat. W zasadzie tam pewnie nic ciekawego nie będzie, ale zawsze to fajnie jest po prostu odkryć i wiedzieć, czy, czy rzeczywiście tu nic ciekawego nie ma. I tutaj jeszcze kawałeczek. I teraz do góry. No i mamy. Dobra, teraz gdzie by tutaj się przenieść? Tutaj w tą strefę pójdziemy, bo tutaj w ogóle jest jakaś ścieżka, ale ja przyszedłem jakimś bokiem. No dobra, w ogóle idę zobaczyć jeszcze co z tymi królikami. Gdzieś tutaj jest ta ścieżka. Będziemy szli szybciej. No dobra, tu są kamyki, kamulce, jakieś kawałki drzew. Jest, jest, jest ścieżka. Pod takimi dziwnymi rzeczami jest zazwyczaj jakaś dziura i tam można wejść. Tym, że nie będę na razie z tym zaczynał, bo tam mogą wylecieć nietoperze. I mam szósty dzień, czyli mam jakieś dwa procent chyba z tego co czytałem, albo trzy procent na to, że zaatakuje mnie postać zwana drzewcem. Tutaj znowu się coś poprzestawiało wszystko. Chodź tutaj. Masz jeszcze trochę kamieni. Nie wiem, czy lubisz kamienie, ale masz. I masz jeszcze szyszki, bo to mi nie przyda się na razie. To mi się przyda, bo ty musisz za tym biegać. Okej, idziemy. Chodź tutaj. Fajny taki Chester, trochę jak piesek. Króliczki. Króliki się szybko rozmnażają, także... Oj, tam jakiś trup leżał, może coś ciekawego miał. Czapkę miał. Czapaję zimową, tylko że piętnaście procent ta czapaja zimowa ma. No, moje kwiatki też niezbyt dobrze się trzymają, więc trzeba będzie coś ciekawego wykminić znowu z kwiatkami. Mogłem je jednak zostawić, a nie zjeść, no ale dobra, skoro już, zje-, skoro już zeżarłem. Dobra, no to łapiemy króliczki. Podczas kręcenia materiału żaden królik nie ucierpiał, oprócz tych, które przed chwilą zamordowałem. Jeju, ile tych królików przed chwilą się złapał? Musiał się przed chwilą złapać. Bo z trzech pułapek mam cztery, cztery króliki.
Ile was tutaj? Wy naprawdę się szybko rozmnażacie. Dobra, teraz tutaj. Jeszcze dwa króliki. Prędzej czy później zrobię sobie całą tutaj farmę łapania tych królików. Będę miał tyle jedzenia, że o! Dobra, teraz idziemy tutaj w prawo, zobaczymy. W ogóle to jest jakaś dziura, ale dobra, na razie przejdziemy tędy i zobaczymy, co tu się znajduje. Tak, żeby tą pobliską, znaczy ten bliski teren mieć w miarę ogarnięty i wiedzieć, gdzie co się znajduje, co tam można ciekawego wykminić stamtąd, także warto jednak takie rzeczy obczajać na samym początku w Don't Starve, przynajmniej tak mi się wydaje. Nie jestem jakimś wielkim wyjadaczem w tą produkcję, zresztą sami wiecie, jeżeli oglądacie właśnie te materiały. No ale miejmy nadzieję, że z czasem się to zmieni. Czemu ja używam tego słowa miejmy nadzieję tak często? Muszę coś z tym zrobić. Muszę zacząć czytać słownik. W ogóle Chestera mogłem gdzieś zostawić z tymi królikami, tam se chłopak by posiedział. Na spokojnie, teraz będzie biegał za mną i, i nadrabiał kilometry. Ale to i dobrze, bo ponoć teraz nikt nie biega, nikt nic nie robi w tych czasach, tylko siedzą w tych McDonaldach i jedzą. O, co to jest? Teraz pytanie do was, co to jest? Wygląda ładnie, jakiś pierścień. Pewnie można coś skonstruować. Jakąś maszynę czy coś, żeby stąd uciec. Zaraz znowu będzie... Mogę to w ogóle połączyć. Zaraz znowu będzie noc. Mówię, bardzo szybko to wszystko tutaj leci. Jeszcze dobrze człowiek nie zaczął biegać, a już ma kolejną noc i trzeba się coś kombinować, żeby było żarcie. No i tak to się wszystko kręci. No, a jeszcze a propos tych materiałów na Fabryce Kluczy. W poprzednim odcinku gadałem wam coś tam o SimCity. No czasami to, co ja gadam, nie ma w ogóle odzwierciedlenia w tym, co się dzieje na kanale. Nie, więc pewnie zauważyliście, że SimCity nie wróciło, ale za to jutro pojawi się Euro Truck Simulator dwa, czyli będziemy jeździć po niemieckich drogach. I nie tylko niemieckich, bo po polskich. Ja już tę grę tak sobie mniej więcej gram i to będzie taki materiał, który będzie się pokazywał właśnie co środę, co tydzień. I będę wam tam pokazywał, co udało mi się odkryć, ile udało mi się kasy zarobić i zazwyczaj będę się starał zrobić tak, aby co tydzień jeździć inną ciężarówką, żeby to nie było na takiej zasadzie, jak jest na przykład z Don't Starve właśnie, że wy oglądacie non-stop, jak ja coś tutaj robię. No akurat w Don't Starve jest o tyle, że o tyle fajnie, że po prostu coś non-stop się dzieje i mm, fajnie jest po prostu to pokazać. A w no, Euro Truck Simulator, no umówmy się, no jeżdżenie w kółko, no jedna droga trwa prawie trzydzieści minut i pokazywanie tego wam, nie wiem, czy to się w ogóle ma jakikolwiek sens, więc stwierdziłem, że jednak zrobienie takiego materiału raz na tydzień, gdzie ja wam będę po prostu mówił, zostawcie mi Chestera, a nie, on goni mnie. <laughs> Gdzie ja wam będę po prostu opisywał, co udało mi się wykminić w tej produkcji, jest dobrym patentem. Ja w ogóle poczekam może, bo ten Chester chyba się gdzieś tam wkręcił w jakąś bitwę. I tu w ogóle mam świnki z tego, co zauważyłem, i to mi się podoba, bo będę mógł z nimi tu zagadać. Znaczy wiem, że będzie można... O, jakiś nawet król świń jest, także jest coraz fajniej. Więc jeżeli mnie tu coś... Oni mają jakiś zawsze patent z tymi pająkami. Ciągle gdzieś sobie zrobią domek gdzieś, gdzie jest dużo pająków. No to są jakieś kretyńskie te świnie. Co z tym w ogóle królem świni? O co z nim chodzi? Co ja mam z nim zrobić? Mam na niego patrzeć czy coś? Mogę z nim zagadać? Okej. To są te pająki, nie wiem. Na razie chyba tutaj sobie rozbiję ten cały swój obóz. Także kończymy ten materiał powoli, ale jeszcze zanim to to zeżrę to, co trzeba zeżreć. Eee, zobaczymy, jak to wszystko mi tu wyjdzie. Marchewki zjemy, bo po co mi to? Wypadł mi stąd, głupie pająki. I usmażmy króliki. Eee, muszę obczaić, jak zrobić sobie kanapkę z królika. Albo coś więcej, jakieś garnki i tak dalej trzeba będzie sobie wy-, wykminić. Także dzięki za uwagę, do usłyszenia jutro na kanale Fabryki Kluczy kropka p l. Oczywiście w Euro Truck Simulator dwa będziemy jeździć i stresować niemieckich kierowców na ich autobanach, a w polskich będziemy raczej bardzo pobłażliwie traktować, resztę będziemy taranować. Także dzięki, do usłyszenia jutro, Afgan, na razie!